Eat up, Senator.
Why are you keeping me here, Maris? Your master would be disgusted with you.
You're something to trade if Darth Vader finds me. Now shut up and eat. And if you're thinking of escaping, just remember that my new pet is very hungry.
No tak, i oto jesteśmy ponownie na Felucji. Nie mam stąd jakichś specjalnie dobrych wspomnień. Chociaż pokonałem tu mistrzynię. Teraz tak, z kim ja mam walczyć? Ze wszystkimi? Czy tylko z tymi, czy tylko z tymi? Trochę podejrzewam, że też będą do mnie strzelać, więc pewnie ze wszystkimi będę musiał walczyć. Dobra. O, już leci do mnie. O, taki jesteś. No i co? <clears throat> A wy co? Zabiłem waszych wrogów, a wy będziecie teraz i tak na mnie szli? No tak. Ja waszych wrogów załatwiłem. O, coś się przycina. Wow, nie dobiłem go. Trochę niestety nie grałem. Teraz będzie problem <clears throat> z przypomnieniem sobie tych wszystkich... O kurde, zagapiłem się jeszcze, w bombkę sobie wpadłem. A, to jest ten. O kurde, kurde, kurde.
To robi się niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie. No jeszcze przeżył. O, nie wchodź tu! To może wybuchnąć. Uff. Tak, pozapominałem sobie troszkę. No tak, teraz się wpakowałem. Kurde, te wybuchające mnie wkurzają. O! Jeszcze nas jeden tam. A, tak, tak to sobie mogę rzucać. O! A jednak zadziałało. O! Teraz te wszystkie kombinacje, kurde. I trzeba będzie sobie jakoś radzić, przypominać. Moja wina, że długo nie grałem. Tylko moja. A tak to nie ma co. No, tu mamy chwilę wytchnienia. O, żeż w mordę. Znowu ten. O, tak to nie działa. Niestety. Kurde, jeszcze do mnie wali tam drugi. Najgorsze, że dwóch znowu tych paskudów. O! <clears throat> Tak, chyba jednak zrobimy tak. Chodź tu. Nie będziemy się z nim bawić. O, co ci się stało? Ha! O, strzelaj we mnie, chciałbym odbić. O, ale nie ty. Dobra. Poczekamy, aż się energia załaduje. Skoro to na niego działa, to tak trzeba z nim postępować. I nie inaczej. O, mało mam energii. Ale starczyło na pogromcę. No nie jest źle, energia się, zdrowie się uzupełniło. No cóż, tylko tak. Przyznam szczerze, przeszedłem tyle, a w ogóle nie patrzyłem, czy holokronów nie było. Ajajajajajajaj. Będzie kolejny niefart, że przegapię nie wiadomo ile holokronów. Nie no, o, właśnie. Właśnie, właśnie, o holokronach mowa. Tylko jak się do niego dostać? Powiem wam szczerze, nie lubię tych zagadek z dostawaniem się do holokronów. Wkurza mnie to po prostu. To, że nie można ich po prostu wejść i zdobyć. No wskocz na to. Ajajajajaj. Jakby tak. Też nie tak. Cholera. Jeszcze inny pomysł. To się nie da. Nie, nie da się tego chwycić. Dobra sprawa z holokronami, że je można zdobyć, ale sposób ich zdobywania to mnie czasami doprowadza do obłędu. Z czego mógłbym tu wskoczyć? No tylko to mi przychodzi do głowy.
A tu nie mogę wskoczyć. No stańżesz na tym. O, jakoś tu może. O, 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 o. To jest to. Jest. Kula talentu mocy. No cenna rzecz, co by nie mówić. Także sorki za to. Gdzie to miałem iść? Tam gdzieś. To ja teraz się zgubiłem. Za to opóźnienie, cofnięcie się. Cholera. Ja to się potrafię zgubić. Nie, stąd to chyba przyszedłem. <laughs> Niech żyje moja orientacja w terenie. No to idziemy dalej. No tak. Ha! Kolejny. Skoro już o nich mowa. I znowu będzie przerąbane, jak tam wskoczyć. Jest! Fioletowy kryształ miecza świetlnego skompresowany. Akurat nic, co by mi, nie wiem, jakoś było... Nie wiem, jakoś... Oj, miatacze. Aj, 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 aj. To mi się nie spodobało. A teraz tym bardziej. <clears throat> Trafiłem w to coś, w co wybuchło. A, dobrze, że już tu zaczynamy. O, o.
Dobra, trzeba się z tymi... O kurde, zaraz zginę znowu. Ten mnie tam wkurza, ale do niego się nie mogę dostać. Gdzie jest ten? Aj, cholera, zmarnowałem pocisk. Kurde. No. Najgroźniejszy załatwiony. <clears throat> No to się pospieszyłem. Mówiąc, że najgroźniejszy załatwiony, a ledwo nie zginąłem. A ten fajnie się nabił. Ale z życiem dalej marnie. Aj, nie najlepiej zacząłem nową przygodę na Felucji. O, to mi <clears throat> wygląda groźnie, a ja już ledwo żywy. Więc raczej marne moje szanse. Ej, skacz! Ojejku, udało się. Nie wierzę. Nie mając praktycznie życia, udało mi się pokonać go. Uff. Teraz to jestem sam w szoku. Oj, nie spodziewałem się, że przeżyję to spotkanie. Ale przeciąłem tą konserwę na pół. Fu.
No i co? Tu mam iść. O, to się po prostu rozwaliło, ciekawie. Myślałem, jak to przeskoczyć. Oj, oj, oj. No, teraz ci się tam tuką z imperialnym. Może się wybiją trochę, byłoby ich mniej. Aj, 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 ja wam imperialnych wybijam, a wy co? Znowu ta machina piekielna. Kurdele. Nie, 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 nie. Po mnie. To już po mnie. No. Oj, kiepsko, kiepsko. Bardzo kiepsko. Coś by tu trzeba wymyślić. Cholera jasna. No co tu wymyślić? Z tym mogę jedynie tak, to najlepszy sposób. Poczekać, aż się energia załaduje. I kolejna próba. Chyba najlepszy sposób, nie ma się co pchać tam na siłę. I jest na pół. Awans. Gdzie jeszcze? A, jeszcze kolejni chętni. Myślałem, że będę miał chwilę, żeby sobie... A temu co? Jęczy, jakby miał jakieś boleści. Kto jeszcze?
Uff. Dobra, chwila przerwy, ja zobaczę sobie, co mi dał awans i ruszymy dalej. Okej, dodałem sobie to i ową. A kto to było? Jakiś blok? Mogłem... Nie, to było uderzenie. Dobra, to wiem. Ale coś mi tu nie pasi. Nie chcę blokować? Czemu mi... I tu miałem możliwości albo rzut, albo co? Albo nie działa. Dobra, to... No nic. A, jeszcze właśnie coś takiego. Nie wiem, czy mi to co da. A, nie, chyba nie w tą stronę. Holokron, widzę holokron. Nie wiem, czy się cieszyć z tego powodu, czy nie. A wow. Ale on jest gdzieś w cholerę daleko i w cholerę wysoko. Wiecie co? Bardzo mi się tu nie podoba. Ale wiem. To mi się nie musi podobać.